Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli nowy rok. E, no taka sytuacja na pasiece, że mamy dzisiaj około trzynastu stopni jest. No i le-, lekki wiatr jest. No i pszczółki w tym roku robią pierwszy oblot. Także cieplutko, fajnie. Nie wiem, czy to jest dobre, ale podejrzewam, że tak, trochę pszczoły, e, się obleci. E, trochę pszczoły się obleci, pszczoła się wypróżni. Oczywiście, e, bo pewnie już troszkę mają, e, poprzepełniane jelita, także pszczółka się opróżni, obleci i oby tylko matki nam nie zaczęły czerwić. Mm. U nas, e, była temperatura najniższa, jaka była, to była dziewiętnaście stopni u siebie odnotowałem, chociaż mówią ludzie, że dwadzieścia. E, mam tak właśnie lekko powsuwane tylko wsu-, wkładki dennicowe, tak żeby była jakaś tam wentylacja, ale jeżeli ta temperatura utrzyma się, e, utrzyma się w granicach dwunastu stopni przez kilka dni, to powyciągam całkiem wkładki dennicowe, z tego względu, żeby matki nie zaczęły czerwić. No i, no i zobaczymy, jak ta zimowla będzie dalej przebiegać. Na razie, e, wszystkie ule widzę, że się oblatują. Wszędzie, e, wszędzie są, są pszczoły, także nie ma strat w tym roku. Naprawdę huczy. Huczy tutaj na pasiece. I tak to wygląda ten nowy rok. O, weszła między pszczoły. Także e, co chciałem powiedzieć? No chciałem życzyć wszystkim e, widzom mojego kanału e, wszystkiego dobrego w tym nowym roku. E, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności. E, no i żeby trochę na, tam nasza sytuacja e, się ustabilizowała. Mam nadzieję, że kryzys nas tak mocno nie dotknie. E, no i co? Wszystkiego najlepszego jeszcze raz w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Na razie, cześć.